Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jesteśmy w parafialnym kościele <clears throat> w Gręboszowie. Tutaj sługa Boża Stefania Łącka przygotowywała się do samodzielnego życia. Refleksje nad jej życiem, szczególnie obozowym życiem w czasie drugiej wojny światowej w tomiku pod tytułem Miłość wszystko zwycięża. Ksiądz Edward Kabat zebrał refleksję nad jej przeżyciami, doświadczeniami, jakie przeżyła w obozie w czasie drugiej wojny światowej. Jeszcze za życia księdza Edwarda planowaliśmy te wiersze opublikować. Część się udało zrobić i planowaliśmy następne, ale kilka miesięcy już zeszło i te plany nie zostały zrealizowane, chociaż już kilka miesięcy od śmierci księdza Edwarda upłynęło. Podejmuję próbę uzupełnienia tych wierszy, przedstawienia ich w nagraniach. Pierwszy z tych wierszy pamiętam spojrzenia dziecinne. Dwudziesty trzeci wiersz. Pamiętam spojrzenia dziecinne, pełne radości i szczęścia, a dziś za obozowym drutem jestem, Jezu, jak Ty, w więzieniu, samotna i pełna goryczy, lecz ufnie Serce podnoszę ku górze. Wszak w ręku Twoim, Panie, jest wszystko, i moja przeszłość, i przyszłość, i kochane studia. Co ze mną będzie, Ty raczysz sam wiedzieć. Przeto, miłosierny Jezu, popatrz na moje dziecinne serce, które Ci w gręboszowskim kościele oddałam, gdym przed ołtarzem mej Matki Niebieskiej klęczałam i wszystko, co miałam, Ci oddałam. Dziś trudno tu za drutem kolczastym żyć, gdzie pies i esesman nas pilnuje, a Ty, Jezu, patrzysz na to wszystko. Ulituj się w swym miłosierdziu, odpuść nam, Polakom, grzechy, ślubów praojców dotrzymać chcemy i wypełnić, co niegdyś Bogu pradziadowie nasi obiecali. Płacze dziś ojciec i matka, płacze cała Polska. Dzieci nie ma kto utulić i pocieszyć. Młodzież staje do boju. O szlachetno Polska, gdzie jest Twoje męstwo? Módl się i walcz, padnij na kolana i przepraszaj za grzechy, proś Boga, by wnet przyszło zwycięstwo. Wiersz dwudziesty czwarty. Nie ma tu krzyża. Nie ma tu krzyża, a tak bardzo nam go potrzeba. Wszak polska ziemia jest usłana krzyżami, więc robimy je sobie z chleba. Odrobinę mieszamy ze śliną, własnymi rękami robimy krzyż, aby być bliżej Jezusa i z Nim cierpieć, by kochać, choć to tu najtrudniejsze. Wszak wróg panuje nad nami. Mała szansa na życie, jedynie śmierć nas czeka. O śmierci tragiczna, o śmiertelna grozo, któż ci się nie lęka i trwoży, ale przed odrobiną chleba w kształcie krzyża. Mówię, bądź wola Boża. Jeśli iść nam trzeba krzyżową drogą do nieba, niech nowe ludów plemię dozna miłości i odrodzi się do uwielbienia ukrzyżowanej miłości.
Przytul więc, Jezu, i mnie do swego boku, oddaj rękę, jak świętemu Franciszkowi, wyryj na mej duszy znaki męki Twojej, abym mogła cierpieć za tych, którym obca jest miłość Twoja, i spraw, aby tu w obozie jeden drugiego brzemiona nosił. Dwudziesty piąty wiersz. Czarna dłoń. Czarna dłoń. Czy to możliwe, że są pośród nas dłonie szatana? Nie wierzę, ale życie co innego mówi. Tu w obozie przekonałam się o sile mocy zła, a także o wielkości i pięknie ludzkich serc. Każdy służy swojemu Panu. Problem ten, kto jest tym Panem. Wiara to fundament życia, jest filarem sięgającym nieba, a niewiara prowadzi do czeluści piekła. Lecz dla wielu doczesność, doczesność wystarczy, więc dla tej chwili poświęcają wszystko. O, jakże jest głupi i leniwego serca, kto dla zdobycia dóbr ziemskich oddaje duszę na zgubę, szukając usprawiedliwienia swojego postępowania. Lecz nie da się zagłuszyć sumienia. Ono jest jak słońce, jak latarnia morska, jest światłem w tunelu, sędzią każdej chwili, a jednak dłoń czarna jest obok mnie, to konfident, zdrajca, szyderca, to ktoś, kogo znam, z kim przebywam, komu pomagam, z którym dzielę życie. Czarna dłoń to zarazem poran, poranione serce, sprzedajne, by być kimś, a zarazem niczym. Zdrajca jest zawsze zdrajcą, konfidentem, bandytą, nieszanującym swej godności, narażającym kogoś na śmierć. Czarna dłoń, jak promień słońca, Przesuwa się każdego dnia po blokach śmierci. Brat brata wydaje na śmierć. Tragedia duszy. Czarna owca na bloku to przecież nieustanny strach, dlatego wciąż modlę się za czarne dłonie, zagubione ludzkie serca. Zbieram je na wieczorny apel i przedstawiam Matce Bożej. O święta Madonno z Jasnej Góry i Ostrej Bramy, Matko Miłosierdzia, ratuj i wspomagaj nas w każdy czas, kiedy przyjdzie komuś z nas żegnać ten świat. Przyjmij nas i prowadź do niebios bram. Panie Jezu, te listopadowe dni, dzisiaj drugi listopad, modlimy się za duszami w czyśćcu cierpiącymi, tak jak Stefania Łącka. Jedno słowo modlitwy, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen.